Dobra, więc lecimy z potężnym odcinkiem testowania szesnastek od Vulcana.
Tu, fuse.
Będzie on w dwóch częściach, po 6 wyrzutni. No i mamy tutaj oczywiście wszystkie wyrzutni w ilości strzałów 16, kaliber 20 mm. Co do neku, to już wam powiem.
Nowości?
I jest to oczywiście nowość, która jeszcze nie była testowana. I to jest naprawdę niezłe, bo każda wyrzutnia ma 128 gram neku, co jak na wyrzutni 16 strzałów 20 mm jest naprawdę sporą ilością i zobaczymy, czy potwierdzi się to w jakości efektów. Oczywiście, dokładnie.
Kategoria F2.
No i zaczynam od pierwszych sześciu wyrzutni. Pierwsza wyrzutnia to jest The Don. Oczywiście importer Vulcan Fireworks. Dobra, wyrzutnia The Don, Vulcan. I oczywiście wszystkie wyrzutnie mają podstawki, więc ogromny plusik za to. Ale dynamiczne. Jak z minigana. Dobra, teraz The Enforcer. Nie umiem głośno krzyczeć dobrze nas po angielsku, no język mi się plącze. Ło, ta jest dobra. Ta była dobra. Machine Gun. Kolejna kosteczka Machine Gun. Tylko zerwałeś obydwie naklejki, czy nie?
Jest, tu. Trzymam go.
I która to były?
No tu mam, no to jest ten.
<laughs> A dobrze, dobrze. Przemyślałeś to.
Dobra, okej. Krzycz.
Machine Gun! Vulcan. I od wszystkich stoję około 15 metrów. Uuu. Co jest? Wyrzutnia Bugsy. Ale głośna.
Scar!
Jak blizna! Scar, jak blizna. No i ostatnia w tym odcinku wyrzutnia od Vulcana. Jest to Headlock.
Ten.
Headlock Vulcana. I ostatnia.
O, na finał dobra.
Okej, także jakoś musimy podsumować sobie te 6 przetestowanych kosteczek. I powiem Wam, że testowanie tych wyrzutni naprawdę było dla mnie sporym zaskoczeniem, bo okazało się, że to nie są w ogóle typowe szesnastki, tylko są to szesnastki, które strzelają tak naprawdę seriami po 4 strzały, gdzie ostatnie 4 strzały w ogóle już są totalnie <laughs> w jednym momencie wystrzeliwane. Co jest bardzo niepopularne, bo zazwyczaj po prostu pojedynczo takie szesnastki sobie strzelają innych importerów. No ale czy to jest minus w tym wypadku? No zależy, jeżeli ktoś chce mieć rozpierdziel na niebie, no to w żadnym wypadku nie jest to minus, ale jednak ktoś chce się nacieszyć pojedynczymi efektami i po prostu docenić to, że wyrzutnia trochę dłużej trwa, no to takiej osobie może się taka wyrzutnia nie spodobać. Z tych 6 wytestowanych tutaj właśnie wyrzutni, 3 mi się mocniej spodobały. Oczywiście był to The Enforcer, który miał bardzo ładny efekt właśnie brokatu i gwiazdek. Do tego bardzo fajną wyrzutnią też była wyrzutnia Scar, ta blizna, bo ona akurat była bardzo głośna, mimo że efekty jakoś nie porywały, to same jakby głośność wystrzałów była naprawdę niezła jak na 20 mm. I jeszcze ostatnią wyrzutnią, która mi się z tych mocno podobała, to był Headlock, ta taka z tym mocnym cracklingiem. Także tym kosteczkom mogę dać takie 8 z małym plusikiem na 10, bo naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyły. Co do pozostałych, to jakoś mnie nie porwały. Nawet ciężko mi pamiętać te nazwy, po prostu te, które wyrzutnie jakoś mnie nie porwały, to <laughs> nie łatwo mi ich nazwy zapamiętać, tym bardziej, że są dosyć trudne. Ten The Don miał takie trochę małe te efekty. Ta druga kostka z cracklingiem miała takie strzały, że one w zasadzie praktycznie nie wybuchały, tylko bardziej wypluwał ten crackling, który też był fajny. No ale Headlock był fajniejszy, no bo te strzały normalnie wybuchały i robiły spoko efekcik. Także to byłoby na tyle w tym teściku. Napiszcie, co wy sądzicie o tych bardzo specyficznych wyrzutniach. I widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska i siemanko.